Love Island. Wyspa Miłości. Wiemy, kim są wszyscy uczestnicy nowej edycji. Premierowy odcinek 4. Edycji Love Island. Wyspa Miłości już w poniedziałek 30 sierpnia o godzinie 22:10 w Polsacie. Nam udało się dowiedzieć, kim są pierwsi uczestnicy. Zaskoczeń nie brakuje. Wielkimi krokami zbliża się kolejna edycja randkowego show Polsatu Love Island. Wyspa Miłości. Fani programu z pewnością nie mogą się doczekać premiery, dlatego spróbujemy choć trochę zaspokoić waszą ciekawość. Udało nam się dowiedzieć, kim jest pierwsza szóstka uczestników, która spróbuje znaleźć swoją drugą połówkę w słonecznej Hiszpanii. Jak zwykle jest na co popatrzeć. Panie kuszą seksownymi kształtami, a panowie imponują muskulaturą i kaloryferem na brzuchu. Oczywiście wszyscy mają też do zaoferowania coś więcej niż tylko piękny wygląd. Kim są i czym zajmują się pierwsi Islandersi? Oto, co udało nam się dowiedzieć. Paulina Szczuć, wiek 25 lat, miejsce zamieszkania Szczecin, zawód modelka, księgowa. Studiuje administrację. W kandydacie na swojego faceta szuka przede wszystkim zaufania, szczerości i wzajemnego szacunku. Musi być też zabawny i pewny siebie. Wygląd też się liczy, ale jest na drugim miejscu. Jej ostatni związek trwał 4 lata, była to jej pierwsza, wielka miłość. Jest singielką od 6 miesięcy. Niestety, jej partner ją zawiódł i od tamtej pory ma problem z zaufaniem drugiej osobie. Nienawidzi kłamstw, knucia, zdrad i oszukiwania. Szuka partnera, który będzie ją wspierał w spełnianiu pasji, a nie ograniczał. W nowych relacjach jest dość nieśmiała, trudno jej zrobić pierwszy krok. Gdy jednak chce zwrócić na siebie uwagę, rzuca zalotnie spojrzenia i czaruje uśmiechem. O sobie mówi, że jest lojalna, empatyczna i szczera. Szuka miłości i szczęścia. Kocha tańczyć, to jej sposób na poprawę humoru i zawsze dobrą formę. Nie wyobraża sobie życia bez muzyki, gdy ma zły humor, wsiada do auta, puszcza muzykę jak najgłośniej i jeździ.
Uwielbia hiszpańskie filmy i seriale. Jej przyjaciele doceniają w niej poczucie humoru. Jest typem romantyczki. Andrzej Majchrzak, wiek 32 lata, miejsce zamieszkania Ruszów, Dolny Śląsk. Zawód logistyk, sportowiec z duszą romantyka. Od 2 lat singiel, z poprzednią partnerką był zaręczony, a ich związek trwał 5 lat. Interesuje motoryzacją, gra amatorsko w piłkę nożną, uwielbia leśne wycieczki rowerowe. Jest wielkim fanem fantastyki, w szczególności twórczości J.R.R. Tolkiena. Ma kilka tatuaży, pierwszy, bardzo nieudany, zrobił w wieku 19 lat i chciałby go zakryć. Na żebrach ma wytatuowaną sentencję: moja rodzina to moja prawdziwa miłość, w języku elfickim. Na biceps i napis: nikim jest ten, kto nie ulepsza świata, jest to cytat, który najbardziej opisuje jego podejście do życia, bardzo rodzinny, jest typem prawdziwego romantyka, grzeczny i ułożony, nie ma wrogów. Twierdzi, że nie da się go nie lubić. Nie uważa się za przystojniaka, ale zna swoją wartość. Odrzuca go, gdy dziewczyna ma za dużo makijażu. Nie lubi wyniosłych kobiet w typie damulek i księżniczek. Chciałby, żeby jego partnerka była normalna, szczera i skupiona tylko na nim. Z wyglądu najbardziej zwraca uwagę na opalone, naturalne brunetki. Po ostatnim związku trudno mu zaufać i do tej pory nie udało mu się nawiązać żadnej poważniejszej relacji. Twierdzi, że w poprzednich relacjach był za dobry. Ostatniej dziewczynie codziennie przygotowywał śniadania. Jest dobrym detektywem, potrafi wszystko i wszystkich znaleźć. Nie uważa się za podrywacza, twierdzi, że jest nieśmiały. Stara się nie wywierać presji i zawsze czeka na sygnał od kobiety, uśmiech, spojrzenie, dopiero wtedy decyduje się na pierwszy krok. Nie lubi pająków, przyznaje, że czasem dziewczyna musiała je zabijać za niego. Nie lubi dużych miast, chciałby poznać kobietę, z którą mógłby zamieszkać w domku pod lasem, w spokojnej okolicy z psem husky.
Magda Lichota, wiek 28 lat, miejsce zamieszkania Warszawa, pochodzi z Katowic. Zawód koordynatorka działu IT w korporacji, jest bardzo wymagająca, również wobec siebie. Zawsze mówi, co myśli, ale stara się podchodzić do każdego z szacunkiem. W życiu nie boi się podejmować ryzyka i niekonwencjonalnych decyzji. Ma słabość do wysokich facetów, najchętniej blondynów z tak zwanej baby face. Mężczyzna powinien jej zaimponować i dawać poczucie bezpieczeństwa, ale przede wszystkim musi być pewny siebie. Jest singielką od prawie 6 lat. Nie wyobraża sobie być z mężczyzną bez ambicji lub takim, który się jej wstydzi. Jest zmęczona szukaniem odpowiedniego partnera, samym randkowaniem i rozmowami na te same tematy. Ma specyficzne poczucie humoru, które nie każdy rozumie. Kocha śpiewać, tę pasję zaszczepiła w niej mama, która sama ma zespół szantowy. Jej największym marzeniem jest rozpoczęcie kariery muzycznej. Angelika Andzia Sękowska, wiek 27 lat, miejsce zamieszkania Szczecin, zawód szkoleniowiec z przedłużania rzęs, fotomodelka. W życiu była w dwóch długich, poważnych związkach, ale podkreśla, że nigdy nie zakochała się tak, by zmiotło ją z powierzchni ziemi. Ostatni związek zakończyła pół roku temu i od tamtej pory cieszy się życiem singielki. Zaraża pozytywną energią, zawsze jest jej pełno i nie da sobą dyrygować. Rok temu zmieniła całkowicie swoje życie, rozstała się z partnerem, zmieniła pracę i postawiła wszystko na jedną kartę. Szuka faceta, który będzie dawał bliskość, ale nie wejdzie jej na głowę. Wizualnie pociągają ją dobrze zbudowani bruneci o ciemniejszej karnacji. Póki co, najważniejszym mężczyzną w jej życiu jest jej pies, Kazimierz. Jeśli czuje, że trzeba zawalczyć o faceta, to to robi, jednak woli czekać na pierwszy krok z drugiej strony, wówczas komplementuje i pokazuje zainteresowanie. Uwielbia niespodzianki, docenia nawet najmniejsze gesty, takie jak kwiaty. Lubi tawa. Męskie prace, pomagała dziadkowi przy rąbaniu drewna. Najlepiej bawi się przy disco polo, a znajomi określają ją mianem księżnej.
Uważa, że ma bardzo silny charakter i trudno ją okiełznać. Kacper Grzeszczak, wiek 29 lat, miejsce zamieszkania OPPK. Grodziska Mazowieckiego. Zawód specjalista do spraw logistyki. Od dziecka oglądał filmy z Jackie Chanem i chciał nauczyć się robić salta, dlatego zaczął trenować akrobatykę. W każdej wolnej chwili uprawia street workout. W dzieciństwie lubił pomagać mamie w gotowaniu. Ukończył szkołę gastronomiczną. Poprzednie edycje Love Island, Wyspa Miłości oglądał z byłą dziewczyną. Jest singlem od kilku miesięcy. Uwielbia oglądać filmy romantyczne, lubi się wzruszać. Jego ulubiony serial to Pamiętniki Wampirów. Uważa, że dziewczyna nie powinna pisać pierwsza, bo wtedy traci zainteresowanie. W kobietach najbardziej ceni szczerość i poczucie humoru. Pociąga go, gdy kobieta jest niedostępna, lubi walczyć. Po ostatnich związkach stał się bardziej wybredny, szuka ideału. W jego typie jest opalona, szczupła brunetka, zwraca uwagę na zadbane stopy i paznokcie. Był w dwóch poważnych związkach i kilku przelotnych relacjach. Jednej ze swoich partnerek się oświadczył. Większość dziewczyn, z którymi się spotykał, były młodsze. Uwielbia towarzystwo kobiet, nie umie być sam. Przyznaje, że nie umie zrywać, szkoda mu dziewczyn i robi wszystko, żeby to one zakończyły relacje. W związku oczekuje bliskości, lubi buziaki i przytulanie. Najbardziej u dziewczyn denerwują go fochy. Szuka dziewczyny, z którą mógłby wyjechać na Madagaskar. Adrian Wdowiak, wiek 24 lata, miejsce zamieszkania Łódź, zawód koordynator w firmie jakościowej dla znajomych Armando. Mówi, że jeszcze nie trafił na tą jedyną i nigdy nie doświadczył prawdziwej miłości. Był w dwóch związkach, z których każdy trwał około roku. Przyznaje, że ma wysokie wymagania i jest detalistą. Uwielbia odważne kobiety, które nie boją się zrobić pierwszego kroku. Wymarzona partnerka to niska brunetka o ciemnych oczach, starsza, dobrze ubrana, a do tego o pięknym uśmiechu. Uważa, że nie ma czegoś takiego jak idealny związek. Według niego podstawą udanej relacji jest wzajemny szacunek i wyrozumiałość.
Twardo stąpa po ziemi i zna swoją wartość. Przyznaje, że ludzie przy pierwszym kontakcie oceniają go jako typowego cwaniaczka, ale po krótkiej rozmowie zmieniają zdanie. Udział w programie to dla niego przygoda, dzięki której chce się wyrwać z codziennej monotonii praca imprezy. Jedną z jego pasji jest moda, lubi być dobrze ubrany, a na zakupach dziewczyny zawsze mogą liczyć na jego dobrą radę. Jest wiecznie uśmiechnięty, pozytywny, a przy tym skromny. Spotyka się tylko z tymi kobietami, które mu się podobają w 100%, uważa, że nie liczy się ilość, a jakość. Jego sposób na podryw to przede wszystkim ciekawa rozmowa. W ostatnim czasie nie miał głowy do dziewczyn i skupił się tylko na sobie, ale teraz czuje, że jest gotowy na nowe znajomości. Seks uprawia tylko z kobietami, z którymi ma więź emocjonalną. Klaudia Gronowska, wiek 24 lat, miejsce zamieszkania Warszawa, zawód agentka nieruchomości. W programie chce spotkać swoją bratnią duszę. Uważa, że sama nie jest ideałem, dlatego szuka mężczyzny, który choć ma sporo wad, jej uwagę przykuje dobrym sercem. W swoim wyglądzie najbardziej lubi oczy, pupę i długie, naturalne włosy. Przez wiele lat trenowała taniec, hip-hop, taniec współczesny, a nawet balet. Ma zdrowe podejście do relacji, lecz przyznaje, że czasami bywa zazdrosna. Od partnera oczekuje, że da jej poczucie bezpieczeństwa i się nią zaopiekuje. Uważa, że mężczyźnie trzeba dać się wykazać, nie zawsze trzeba wojować i próbować wszystko zrobić samodzielnie. Jej marzeniem jest założyć dużą rodzinę i spełniać się zawodowo. Jest romantyczką, ale nie oczekuje, że partner codziennie będzie przygotowywał jej kolację ze świecami. Wzruszają ją romantyczne pary na ulicy i wierzy, że wielka, prawdziwa miłość jeszcze przed nią. Przygodom na jedną noc mówi stanowcze nie. Jędrek Brzeziński, wiek 28 lat, miejsce zamieszkania Krościenko nad Dunajcem, zawód, prowadzi działalność gospodarczą. Jego największą pasją jest kajakarstwo górskie, zajmuje się tym sportem od 23 lat. Przez 10 lat był w reprezentacji Polski, 3 razy zdobył złoty medal Mistrzostw Świata, 9 razy był mistrzem Europy.
Poważne relacje mógłby policzyć na palcach jednej ręki, ostatnia z nich trwała aż 4 lata. Choć Jędrek oświadczył się swojej partnerce, to ostatecznie ich relacja nie przetrwała. Od roku jest singlem. Wiktor Biernacki, wiek 27 lat, miejsce zamieszkania Szczecin. Chłopak przez 3 lata był w stałym związku, jednak, jak mówi, uczucie nie przetrwało. Chociaż plany były bardzo poważne, związek zakończył niemal z dnia na dzień, nie z jego winy. Dziś o ślubie nie chce słyszeć. Po rozstaniu zresztą dość długo nie miał stałej partnerki, spotykał się z wieloma przygodnymi dziewczynami i przyzwyczaił do życia w pojedynkę. Angelika Kramer, wiek 22 lat, miejsce zamieszkania Londyn, zawód studentka, piękna blondynka, od czwartego roku życia mieszka w Londynie, dlatego z pewnością wniesie do programu amerykański luz. Na co dzień studiuje marketing i zarządzanie. Dlaczego zdecydowała się wziąć udział w randkowym show Polsatu? Okazuje się, że do Love Island. Wyspa Miłości nakłoniła ją mama, która uważa, że córka świetnie odnajdzie się w telewizyjnym formacie. Love Island, nowa edycja i nowa willa. Bardziej wypasiona i nowoczesna, tylko u nas, gwiazdka, gwiazdka, gwiazdka.